Przewodniczący Juncker mówił dzisiaj o wzmocnieniu filara społecznego Unii Europejskiej i chciałabym się dowiedzieć, co ma pan na myśli, mówiąc o filarze społecznym, socjalnym.
Eh, rafforzamento del pilastro sociale dell'Unione. Vorrei sapere cosa si pensa, cosa si intende per pilastro sociale dell'Unione. Non certo, mi auguro, quello che i governi socialisti dell'Unione Europea, il governo italiano, il governo francese hanno fatto con il loro riforma del lavoro.
Rząd francuski, rząd włoski, rządy socjalistyczne dokonały reformy pracy, ale chyba przecież nie o to chodzi.
Vorrei sapere cosa si intende per un'Europa fondata mh, sui diritti umani quando si stipulano accordi come quello stipulato con la Turchia o come quello stipulato con la Libia.
Chciałabym co pan, wiedzieć, co pan ma na myśli, kiedy mówimy, że Unia Europejska opiera się na prawach człowieka, kiedy zawieramy porozumienia z Libią albo z Turcją.
Vorrei invitarla, signor Presidente del Consiglio, a visitare Ankara e ad ascoltare le donne che parlano di stupri, deviazione illegale, tortura all'altezza della Libia.
Chciałbym zapytać pana, panie przewodniczący Rady, aby pan złożył wizytę w miejscach, gdzie gwałci się kobiety, gdzie torturuje się ludzi, gdzie, gdzie ludzie są zamykani w więzieniach.
Infine vorrei dirle, chiudo il mio intervento, vorrei dirle che penso che nel duemiladiciassette non si possa fare, come ha fatto lei, un intervento tutto al maschile, con una citazione che si conclude tutto al maschile.
Chciałabym powiedzieć, że w dwa tysiące siedemnastym roku nie można tylko myśleć kategoriami mężczyzn.
Noi critichiamo Trump, ma forse dovremmo spiegare che il governo italiano non ha un dipartimento pari opportunità.
My krytykujemy Trumpa, ale być może musimy powiedzieć, że rząd włoski nie ma oddziału do spraw równouprawnienia.
Io il venticinque sarò in piazza per chi vuole un'altra Europa possibile.
Ja dwudziestego piątego będę na ulicach, będę manifestować na rzecz innej Europy. Dziękuję. Pani Lundgren, minuta.
Tack för ordet, herr talman.
Pan Lundgren.
Ja, vid nio så vinglar då president Juncker in på ostadiga ben och håller ett av sina vanliga verkningslösa tal.
Tak. Dziękuję, panie przewodniczący.
Det bästa jag kan säga om president Juncker, det är att ni har en fantastisk humor och ni är en hygglig människa.
My właśnie widzieliśmy, jak przewodniczący Juncker wygłosił kolejne nieskuteczne przemówienie.
Men en bra ledare eller förebild, det är.
Ja mogę powiedzieć o nim, że jest dobrym człowiekiem, ma poczucie humoru, ale chyba nie jest dobrym przywódcą.
Och till den nyavalda president Tusk så vill jag säga att det var ett bättre tal.
A nowemu przewodniczącemu Tuskowi, no cóż, on jego przemówienie, jego przemówienie było lepsze, ale co to będzie oznaczało, ja się zastanawiam.
Men jag undrar mest vad ni gör. Inte ens er egen polska regering vill se er sitta på denna post. Så hur ska då vi kunna ha någon tillit till er?
Nawet rząd polski nie chciał go poprzeć, no więc jak mamy mu ufać?
Enda anledningen till att ni sitter kvar på denna post är att ni omger er med rätt vänner som håller er om ryggen.
Sprawuje ten urząd tylko dlatego, że ma plecy, ma odpowiednich przyjaciół,
Och det är inte eliten här inne ni ska vara vän med. Ni ska vara vän med det europeiska folket, för det är de ni uppbär lön för att arbeta för.
ale to nie z nimi powinien się przyjaźnić, powinien się przyjaźnić z obywatelami Europy.
Och nu har vi fått en ny period med en fantasilön och förmåner som en vanlig arbetare bara kan drömma om.
Teraz jesteśmy w obliczu zupełnie nowego okresu w naszej historii.
Och den obefintliga kontakten med verkligheten som uppvisas ständigt i det här huset, det kommer också att innebära att hela det här projektet kommer att falla till grund.
Niestety wszyscy ci, którzy pracują, mogą tylko marzyć o przyzwoitej płacy.
Tack.
Ta izba jest całkowicie oddzielona od rzeczywistości.